From the place where they shoot neighbors. Don't mean the show, I mean real danger. Everybody looking like a cyclops. That's cause eye for eye is just a blind spot. Brain
Co się stało, bo właśnie...
No, koło się zarzuciła jechać za nim.
O.
Ale to takiego kurwa wyjebałem aż.
Bo słyszałem jakieś zderzenie.
Tak? To moja opona, to prawie.
spinning. Flagging halfway, so I guess you could say that we were raised different. Got two keys, all I need's a car and the lease stay
Czilera utopia. No popatrz Chilerę utopię.
living. While you were bored out the window, I was boarding up windows, avoiding all the ice fiend, cold-hearted sickos. Crazy how a motherfucker died for a zip code. Rara, see your boy in Al Jazeera, puppeteer where I'm pulling all these strings together, no error, flawless. Made a couple dollars living lawless. If they open up the trunk, I'll get the pull.
Nie umiecie stuntu. Nie umiecie stuntu. Ej, bez kitu, ale jest momentami taki wiatr, że czuję, że mnie zwalnia. Ewentualnie zwalnia mnie słabo pracujące łożysko tylnej piasty.
Hej tam.
I to już od dłuższego czasu. Szwagier do mnie dzwoni.
Do szkoły wypieprzaj.
Yy, halo.
Uczyć się. Hej. Cześć czy nie?
Jesteśmy, jesteśmy przy sklepie na rogu.
Nie.
A dobra, zaraz będę.
No.
Dobra.
Poczekaj. Mi się to nie uda jak zawsze. I się wyjebie. Kurwa, brat.
Już go widzę.
Gość miał głośnik, bo muzykę miał jakąś.
Zobaczcie jaki... <laughs> Zobaczcie jaki profesjonalny rider. Szwagier wraca na rower, kontrola bieżnika, amortyzatora, uszczeleczki.
A już tu się przejścia, że można.
A gdzie kontrola brudu?
I gdzie ci schodzi to powietrze? Z przodu czy z tyłu?
Przodu.
Bo ja te łatki mam, tylko że tam na kadeku jest rozwalony ten, pompka jest rozwalona chyba.
No to dawaj szalał teraz.
Shell?
No ale zrobimy to na szelu?
No.
Mam system zdejmujący koło.
<laughs> Dobra, to możemy jechać. Czekaj, a co z karpiem?
No właśnie.
To jest najlepszy łańcuch.
Chyba że wyjedzie, a ja na niego poczekam tak.
Dobra.
Zdejmujemy koło, czy nie?
No, nie wiem, masz zaznaczone?
No, bo mi stary powiedział, że ja odjebałem fuszerę i to dlatego.
<laughs> No bo dlatego schodzi.
Ale fuszera musi być. Gdzie ma pedały?
O! Dzień dobry.
Co?
Znowu.
Jakiego?
Yy, Metropolisa jakiegoś połamanego.
Jak nie masz zaznaczonej takiej malutkiej dziurki, to jak ja ci to zak...
Mam!
O dobra.
Mam zaznaczone tak.
No to... To gites.
Tak. Kleję.
A... <laughs> Klejem.
No bo ostatnio to na klej zrobiłem.
Zrobił, załatał dziurę samym klejem bez łatki.
Fuszera musi być.
Kurtka ci się obciera się o oponę.
Siema.
<laughs>
Kurwa, serio? Mam tak wysoko. Dobra, jeszcze będzie trzeba w ogóle jadę sobie, nie?
I znowu.
I jest krawężnik taki zajebisty, to ja se podjeżdżam i manuała robię, a typek kwiatem wyjeżdżam. I lodem. I to jeszcze nowy. Jakby mi Maxima zarysował.
Ja to słyszę, że ktoś ma też łańcuch nienasmarowany.
Nie.
Co ty gadasz?
Wydaje ci się. Na ślinę. Na Kujawski. Przypadek, w którym Kujawski nie pomógł.
Kujawski zawsze pomaga.
It. Came a long way from hand me out water. Am I bitter now, sorta? I'm good, motherfucker, good, good, motherfucker. Getting everything I should, motherfucker. I'm good, motherfucker, good, good, motherfucker.
A wtedy...
A pokaż właśnie amortyzator, ugina się jeszcze?
No, a stał cały czas w piwnicy. Miesiące na luzie. A ja muszę za godzinę na chatę wracać. Ale mam taki zajebisty sposób na zdejmowanie opony, że... O, zobacz jaka kolejeczka.
Zobaczymy ten sposób.
Couldn't catch me if you could, motherfucker. Made tenfold, split it up with my kinfolk. Crazy how a mother.
Ale jak zobaczysz, jaką zajebistą fuszerę odjebałem, to mi aż to trafiło. Prawie tak samo jak Śnieżka u Biedrony.
Zobaczycie, jak się zdejmuje koło u szwagra.
Tylko czekaj, najpierw to trzeba powietrze.
Widzę coś tutaj ubrudzone.
Coś? Tutaj wszystko jest ujebane.
<laughs>
Wydaje ci się. Dobra, teraz robimy tak.
Ja pierdolę.
A nie, to nie ta strona. A nie, kurwa, jakoś... No i chujowo się dętka włożyła. To wszystko wina pana Janka. Teraz robimy tak.
No. No.
Ale to napina, ty, patrz.
Sram przecież. Sram dobrze napina. Coś fuszerkowy ten twój sposób chyba.
Co ty gadasz? No, teraz przy was to mi nie wyjdzie, ale czekaj.
Dobra, wyłączymy nagrywanie, może zejdzie. Wyłączyliśmy nagrywanie, o, oczywiście zdjęte. Dobra, to jest tu, tylko tu.
No.
Jedna dziura tylko.
Jak to, jak to nawet dziura nie jest, tylko chodzi o to, że podobno jak się więcej napompuje, to tam się jakaś mała dziurka robi, bo pa, ja w czwartek
No, czyli <laughs> jest dziura.
Czekaj.
Jestem upośledzony, otwórz mi to.
od, od szesnastej do dziewiętnastej wróciłem na chatę, wszystko dobrze było.
No, dziękuję.
W piątek chciałem się z wami wyjść na rower, a tam powietrza nie ma.
Chronić przed dziećmi, unikać kontaktu produktu ze skórą.
Kacper, patrz.
<laughs>
Tylko pytanie, czy da się to teraz wyjąć? To chuj. A nie, da się.
Da się.
Można.
Dobra. O, na szczęście ta dętka nie jest brudna, tak jak reszta tego roweru. Dobra, tam fuszerkę robimy. Dobra, chyba już.
To gdzieś tutaj jest, ale gdzie to ci dokładnie nie powiem.
Powinno się poczekać dziesięć minut po nałożeniu kleju, a,
No.
A my będziemy czekać minutę.
a ty...
Nie, to tak, to tak nie działa akurat, szwagier.
<laughs> Jak to nie?
Trzeba poczekać, szczerze.
Jak to?
Musisz poczekać, bo tak to nie zadziała wcale.
Ja się nie wymilę.
A to nie jest pod tym... A.
Dobra, wali się. Okej. To ja nie mam rękawiczek, to... Dobra, tyle?
No to ja więcej wtedy zajebałem.
Przesadziłem chyba już.
Czekaj, no to robisz tak od razu.
O kurde. Użyję chyba tej mniejszej, no nie?
No, czekaj, weź ją tu pokaż, czy starczy tego kleju.
Na, na, na luzie.
Wow. A ty to zawsze ze sobą nosisz?
Prawie zawsze. Kiedy musisz komuś dętkę załatać.
Dobra, to se poczekałem do dwunastej. Dętkę, co miałem w tamtym siodełku, no to... Ta dętka mi zjeżdżała wszystkie spodnie. Jak jeszcze masz taki miękki...
Co, co ty pierdolisz?
No, znaczy zależy w jakich dżinsach jeździsz. Jak jeździsz w takich miękkich, to od razu ci wyjedzie.
Jak jeździsz cały czas w takich samych, to masz wyjebane.
No ja nie jeżdżę w takich samych ciągle. No.
A ty jeździsz cały czas tak.
Ja mam cały czas to jedno na rowerze.
Dobra, jeszcze dziesięć sekund. <laughs>
To już zrywaj, zrywaj już, żeby... Na czas wszystko musi być.
trzy, dwa, jeden, już, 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 klej, klej.
O, policja.
Klej, szybko, już po czasie.
No bo zastygnie.
Dobra, nie zesraj się.
<laughs> Ale to musi śmiesznie wyglądać.
O kur...
Jest! W końcu!
Akurat przykleiliśmy łatkę, jak przyjechaliście.
O kurwa, ale kosa.
<laughs>
Tylko szczerze, bo ta łatka jest zwyczajna, a nie z dętki, więc nie wiem czy, nie wiem czy można, nie wiem czy można od razu napompować i jeździć
A nie, nie zwyczajna. Nadzwyczajna pierdolona.
Ja tym łatałem swoją dętkę w dwóch miejscach, to tylko tro trochę przycisnąłem, trochę podtrzymałem i już.
zrobione. A no to chuj, to jebać.
O kurwa, ty gacie.
Czekaj, weź ten.
cztery i osiem.
pięć zero.
Dobra.
Pokroju.
Poważnie, masz nowe siodełko, Kasper, moje gratulacje. Jak się siedzi?
Jakieś chujowe takie.
Gównianie.
Nie, serio?
No, jest twardy jak...
No jest twarde.
Ile chcesz szwagier?
Znaczy no...
Ale każde takie siodła są twarde.
Dwa.
No muszę się przyzwyczaić, bo ja takie rzeczywiście miękkie miałem tamto.
Dwa i pół.
Jest trzy.
Ale zazwyczaj te nowe siodła takie lekkie i w ogóle są
No już!
Nawet nie, dwa i pół.
twarde po prostu.
Bo spuściłem.
No tak.
Zresztą tak naprawdę na siodle prawie się nie siedzi w tym sporcie.
No.
Jak?
Jedź na policjanta.
<laughs> Szwagier, powie, klucze powinieneś tak za pasek od gogli sobie wsadzić.
Nie, wyleciał.
Ty gadasz. Co ty pierdolisz?
Weź, weź ściągnij bardziej.
Nie no, dobra.
Wiadomo, że szlif.
No to slip?
Co?
No.
No dobra.
Co?
Szlif.
Ej, zamknij.
O kurwa, ale twardo napompowane. Ja pierdolę.
<laughs> Na kamień.
No, trochę.
Kurwa.
W sensie czujesz jebitną różnicę.
Szwagier, jak będzie krawężnik jakiś, to dawaj tego drifta. Tak jak zawsze. Przednie koło na górę krawężnika, a tylne zostaje na asfalcie.
O Boże, nie.
Fuck a dime for a zip code.
Potem będę musiał powerbanka podpiąć. <laughs>
Rap game over whipping this motherfucker. On my way to make a billion one track at a time. You know what that means? You get a verse, you get
Szwagier tutaj umie lepić... Szwagier umie tutaj najlepiej jeździć ze wszystkich chyba. Miałem wrażenie, jakbym flaka złapał. Yy... A nie, dobra. Jest git. <laughs> O Jezu.
Crazy how a motherfucker die for his
Ej, nie, ej, zjechałem te schody pierwsze i nie wiem, coś mnie tak uderzyło po kostkach.
Ja niestety nie dałem rady. Szwagier.
<laughs>
Zahamował przed samymi schodami, żeby wolniej zjechać.
Ja pierdolę.
No mordo, ja, ja zahamowałem do zera, do się rozpędzałem.
Ej, i przez chwilę słyszałem taki dźwięk, jakbyś kapcia złapał i ta op opona ci tak po, po asfalcie szurała.
Ale... To ja?
Ja.
A, dobra.
I już tak nie zjechałem kolejnych schodów, patrzę i jest dobrze.
Albo nie, bo jest za ślisko, tam się ostatnio wypierdoliłem.
O, a jeszcze w sumie nie jechałem tych schodów tutaj.
Dobra, nie nasza liga.
O, siema.
O, fuck.
O, jedzie.
Ile wam zostało?
No, no bo ma trochę mniejszą baterię, nie? Ale za miękki jest coś tutaj zjebane, wiecie. Ja mam tu, kurwa, dobijam tył na maksymalnym ciśnieniu, kurwa.
Może nie trzyma.
Co?
Może nie trzyma ciśnienia.
Nie, nie, trzyma, trzyma.
Na maksymalnym ciśnieniu?
No, zamówiłem podkładki takie, bo są jakieś niby
No to tak dziwnie trochę.
Yy, żeby z... Tak, tak, tak.
zmniejszające komory, nie?
I to wtedy, to wtedy pomoże na pewno już.
No bo zobacz. Bo ja do trzystu na trzysta trzydzieści najebałem, a cały skok praktycznie zużywam, kurwa, robiąc tak, nie?
Nie, to, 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 to akurat pomoże na pewno.
Jezu, miękko. Wspomaganie jest włączone? Co? Wspomaganie jest włączone do pedałowania?
O, uważaj, do trzydziestu w pół sekundy.
O, faktycznie się łatwiej jedzie, Jezu.
Ja mam do tego, do pięćdziesięciu ustawione.
A na ile starcza bateria?
Jezu, ale cóż to wspomaganie jak się jedzie. Kurde.
Bateria słabiutko, ma pięćdziesiąt kilometrów tak po lasach,
Jezu, fajnie się jeździ. Dzięki.
albo na trzydzieści kilometrów podjazdu.
Ale czuć tą machę jak się jedzie.
Dobra, jedziemy do Żabki.
Jedziesz, nie?
Jakiej?
Czujesz normalnie, jak cię tak do tyłu bierze.
No tam.
To może na Królewską do Żabki, a potem Podrzeczna.
Od tego wspomagania. Człowiek to jest... Ja podjeżdżam.
Ale co, bardzo czuć to przyspieszenie, jak sobie pedałujesz?
Kurwa ziomek, ja podjeżdżałem pod tą górkę i nic nie czułem. Chłopie, no jedziesz i to jest tak.
Ty, może, może to jest piasta ghostem. I wtedy to bym się śmiał.
A wiesz, że tak może być?
No właśnie.
Ej, przypomniało mi się, jak właśnie tutaj na tej ulicy jechał ten ziomek na Bitwoonie z silnikiem elektrycznym.
A.
<laughs>
I to jest tak, jedziesz sobie, nie? Jedziesz. Siedzisz mniej więcej tak, jak ja, jak ja teraz, tak trochę wyżej.
Yeah.
No.
I jest tak. I znikasz, nagle.
I'ma pour this whiskey in this glass, add some motherfucking ice to it.
No pewnie mi zaraz wyleci.
You be on my bed, adding super duper life to it. I already said I'ma be the one to wife you. I already said there is
Pewnie twój dostawca pizzy bardzo dobrze o tym wie.
Jest.
To tylko kardio.
siedemnaście.
nobody that's like you. So get in my cup. Yeah, get in my cup, so get in my cup. Yeah, get in my cup, so get in my cup. Yeah, get in my cup. I love you so much, I'ma have you a lot. I drink you a lot, so stay in my cup. I can tell you things that will fascinate the president. I will make this music
Wy, wy sobie jechaliście obok tego pana i on takie, takie...
No on tak, o ja cię, a ja oj, oj, oj.
<laughs> Ogień, ogień, ogień.
so I can become the legend. And I do not agree with these people who will be someone they don't wanna be, but they got all these degrees.
Szybciej, bo mnie... <laughs> Bo cię już przegoniłem.
And my mama just called and just wished me so much luck. My haters just called and just said how much I suck. My phone keeps on ringing, I don't really give a fuck, 'cause I'm going ways and I'm going way ahead of
A nie lewo, szwagier?
Tak robi się popierdoliło.
<laughs>
No tak, no tak lewo mieliśmy jechać, faktycznie.
Co z tego, że jedziemy do szwagru, a szwagrowi się pojebało.
You and you all think I'm lying, but if lying is the truth, then I'm lying, and I'm lying, boy, I'm lying with my crew. And I just received a shot from a friend.
E, bo tam mamy zielone.
I, i teraz czerwone wleci. Albo nie.
Albo nie.
<laughs> Ej, wyobraź sobie, że ktoś by akurat, że ktoś akurat by wychodził stamtąd, jak tą kałużę rozbiłeś.
No, ja Zawsze latamy to samo, a jak możemy polecieć coś innego, to nikomu się nie chce.
No właśnie.
Ja bym pojechał.
Ale jakbyś na tym e-bike'u tutaj podjechał.
O kurwa, to weź, to byś się nawet nie zmęczył, nawet byś nie zauważył, że podjeżdża.
Ale błoto.
Dobra, wszystkie biegi wykorzystane.
O kurwa, o.
<laughs>
Ale bokiem wyjebałem.
Bike park graniczna. Dobra, jakaś losowa przerzutka, tylko żeby się dało jechać.
Try my shoes, maybe he's just really interested in seeing how I do.
Patrzcie, jaka trasa downhillowa.
And I'm thankful, but I have many better things to do.
Enduro.
Wanna earn as much as that, go above what I should.
Ale wyboje.
All my life they kept on telling me that music ain't a way.
Ej, ale tu się nie da szybko jechać, bo ta, ta trawa hamuje.
And my girl even saying that I'm motherfucking.
A nie jechaliśmy tędy?
Nie, prosto.
Nie leżę.
No to koniec trasy, bo gałęzie.
Zawracamy? Jedziemy w tamtą?
Miałem taką chillerę i utopię, że nawet nie chciałem się wstać, jak jechali. O, sztywniutko teraz, mordeczko.
Tu masz...
Sztywno, nie, jedź sztywno, patrz.
Bu, bu, bu. Ale to na Kellysie?
Tak.
No to, to nie dziwię się, że było łatwo.
Jest tak na Kelysie. Tak, na Kelysie. <laughs> Tak.
To stąd maszyna.
Kiedyś to była prawdziwa maszyna.
<laughs>
No tak.
W piwnicy. Bez gripów i bez siodełka jeszcze? No nie, siodełko jest.
Nie, bez... Nie, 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 z siodełkiem.
Gripów nie ma na pewno. Jeśli ktoś chce kupić od tego pana młodzieżowy rower dwadzieścia siedem i pół Kellys Spider dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wklei się, wklei się jeszcze zdjęcie tak chamsko, jak...
Tak. Enduro. Kellys Spider dziewięćdziesiąt do stuntu to zapraszam. Rower młodzieżowy, górski. Co jest?
Czekaj, odjebało.
Lewo.
Nie, to lewo. Dobra, weź tego Amora już.
<laughs> Ogień.
Sklej pizdę.
Ten Amor.
<laughs>
Twoja stara miesza bigos.
Bokserem.
Psem.
I'ma pour this whiskey in this glass, add some motherfucking ice to it. You be on my bed, adding super duper life to it. I already said I'ma be the one who wipe you.
W sumie to fajnie się tu leci.
I already said there is nobody that's like you.
Tylko tutaj nie.
So get in my
U!
Tak zjechałem sobie tak, a dobra, przyspieszę sobie jak najbardziej się da i w sumie było spoko, tylko...
Tam potem się zaczyna. No tam możesz próbować zajebiście.
Tylko ta barierka na końcu. Bum, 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 bum.
Cup. Yeah, get in my cup, so get in my cup. Yeah, get in my cup, so get in my cup. Yeah, get in my cup. I love you so much, I might have you a lot. I drink you a lot, so stay in my cup. I be on some liquor, turning into all the
Tak, ale to jest też taki ekologiczny rower, bo nie masz trytytek, tylko masz ze starych kabli miedzianych. Masz hamulc, linkę hamulcową przyczepioną.
Kiedy robisz zbliżenie.
No, utopia.
<laughs> I cyk w piszczel.
O nie!
O Jezus.
A no nie!
Nie, to musisz mocno w...
Jak ty trzymasz te ręce?
No widzisz, ja mam zabezpieczenia, żeby nikt mi hebla nie kliknął. Teraz zaprezentujemy Kutnowskiego Alaina.
Tak ja mogę pierwszy?
Nie!
Poczekaj, stój. Czekaj, czekaj.
Cześć.
Czekaj, niech przejdą, bo... Bo to będą zawody downhillowe.
Jak ona ma utopię przed tymi pasami. Ona nie wie, co się dzieje.
Teraz?
Pa, zawraca.
Przejedźmy ją.
<laughs> Jak szwagier. Ta, przejeżdża tego dzieciaka i... Ale ja nie chciałem!
O nie, z tym piskiem.
Tak powiedział?
No szwagier tak powiedział wtedy do tej babki. A to, to najlepsze, najlepsze było to, że to wyglądało dosłownie jakby specjalnie tą dziewczynkę przejechał.
Ona?
Jeszcze jak chciał przeskoczyć tylnym kołem, to wiesz, zamiast przeskoczyć ją, to, to zrobił, zrobił tej dziewczynce tak.
On mi przejechał, po prostu przejechał po niej?
Tak.
Ona leżała i po niej przejechał?
Przed, tak, tak, bo się wywróciła i przednim kołem przejechał, a tylnym chciał ominąć i jej przywalił jeszcze.
characters. I've been going crazy cause she's gone all hysterical. If I wanted fresh, I would probably need a miracle. If I wanted distance, I would really need a vehicle.
Ła, trochę krzywo.
So please, someone please, just try and see for what I mean.
Zium. Banda, <laughs> banda pod górkę.
I got the greens on every motherfucking turn.
Teraz gwóźdź programu, warzywniak D H.
I got them songs that make them other rappers burn. I put them on the map I've never really seen.
Patrzcie, jaki drop.
Now I see my city full of wannabes, so want them G's. I know so many fucking bitches, so get on their knees and beg for motherfucking keys.
I jeszcze schody.
So fucking please stop with this shit and I be home until I'm gone and bringing back the fucking king for the fucking throne. Wouldn't be hard cause I am known, and I just know that I be working to my bone.
No utopia.
O, słyszę tutaj nieprzyklejoną kostkę stukającą pod oponami. Połowiczny manual contest. Krzywo, o fuck. Dobra, jestem upośledzony chyba.